Wczoraj mieliśmy zwiastun, a dzisiaj już pełna pula informacji. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie i w dzisiejszym filmie zajmiemy się dodatkowym rozdziałem przepustki bitewnej, czyli maratonem na nowy pojazd. Okej, wczoraj dostaliśmy shortsa z takim króciutkim zwiastunem już od Wargamingu, jak oni do tego nas przyzwyczaili. Był tam właściwie pokazany tylko nowy pojazd i nic poza tym. Dzisiaj natomiast otrzymujemy już pełnoprawny film zapowiadający nam specjalny rozdział przepustki bitewnej. Warto na początek wspomnieć o tym, że wszystko to odbywa się we współpracy z twórcami serialu Peaky Blinders. Serial bardzo znany, z bardzo fajną obsadą, no i tym razem właśnie oni będą gościli w naszej grze. Najpierw obejrzymy sobie ten materiał, później zobaczymy, co czeka na nas w artykule na stronie Wargamingu, no i później zajmiemy się jeszcze statystykami samego pojazdu, a na razie oglądajmy to, co dla nas tutaj przygotowali. No i mamy tutaj piękne logo współpracy z Peaky Blinders. No i bardzo fajne takie nawiązanie tą sceną oczywiście do tego, co tam się w tym serialu działo. Podejrzewam tutaj jakieś dość szczegółowe wprowadzenie, tak jest, przedstawienie bohaterów.
Still there, inside. Every man remembers it.
Okej, oczywiście scenerie bardzo, bardzo znajome, a prawdopodobnie po tym wprowadzeniu dowiemy się więcej na temat tej naszej przepustki bitewnej. Okej, tutaj już bardziej klimat wojenny. Oj, bardzo wojenny. <laughs> Tak jak widzicie, czołg z I wojny światowej. No okej, akurat bardzo ładnie wprowadzają nam tym trailerem, akurat Wargaming bardzo ładne trailery umie robić, a jeżeli widzieliście tutaj w tle, już powoli nasz pojazd się tutaj pojawia.
They weren't trained to doubt.
Jest to oczywiście Char Murat, którego widzimy również teraz na ekranie. Jest to dziewiątka premium francuska. Jeżeli chodzi o jego pozostałe właściwości, zaraz się tym zajmiemy. No i jest w całej okazałości, z bardzo fajnym stylem. No i mamy tutaj pierwsze informacje na temat naszej przepustki. Po pierwsze, to co mnie interesuje, 40 rozdziałów. 40 rozdziałów, jeżeli chodzi o daty, tutaj tego nie ma, natomiast pewnie dowiemy się wszystkiego z artykułu. Natomiast to, co jest najważniejsze, za darmo tego czołgu oczywiście nie dostaniemy. Będzie tutaj trzeba wydać złoto na ulepszoną przepustkę, żeby po prostu móc mieć możliwość zdobycia tego czołgu. I to, co bardziej wam polecam, to najpierw nabicie sobie faktycznie tej przepustki. Zobaczcie sami, ile poświęcicie na to czasu, czy w ogóle dostaniecie się na ten 40 etap, No i później możecie sobie na końcu na przykład kupić ten czołg, bo automatycznie wszystkie rozdziały, które przeszliśmy, tam ulepszone nagrody zostaną odebrane w momencie kupienia całej tej przepustki. No i jeżeli troszkę wam zabraknie, zawsze możecie sobie kilka rozdziałów dokupić również za złoto. Bardzo ważne jest to, że jest to dziewiątka premium, także coś tutaj niecodziennego w tego rodzaju przepustce bitewnej. Także też fajnie, że również taka odmiana. Tylko najważniejsze jest to, czy ten czołg w ogóle opłaca się nam wbijać. No i to jest chyba końcówka tego filmu, o ile dobrze widzę. Poza ilością rozdziałów za dużo się nie dowiedzieliśmy, natomiast znajduje się już tutaj w artykule. No i pierwsza, najważniejsza sprawa, daty rozpoczęcia, zakończenia tego wydarzenia. Mamy dzisiaj 18 marca, a już za 2 dni, 20 od samego rana będziemy mogli nabijać powoli tą przepustkę aż do 31 marca, także mamy na to około 11 dni. Natomiast przechodzimy sobie dalej, poznajmy rodzinę Shelby. Cała ta obsada aktorów będzie do zdobycia w tej przepustce bitewnej, natomiast trzech będzie z samej przepustki, no a pozostała dwójka, o ile dobrze widziałem, będzie oczywiście do kupienia sobie w oddzielnych pakietach. Czołg z wyglądu oczywiście bardzo fajny, bardzo specyficzny. Widać, że mobilność tutaj będzie u niego królowała. No i to, co jest tutaj najważniejsze, moi drodzy, czyli siła ognia. 390 na strzał, 3 pociski w magazynku, czas przeładowania całego magazynka 35 sekund podstawowo, no wiadomo, z wyposażeniem będzie to około pół minuty. Mamy tutaj również jakiś opis początków, no będzie oczywiście styl 3D, Tommy dla tego Char Murata. To, co jeszcze nas przede wszystkim interesuje, to oczywiście nagrody. No i tak jak mówiłem, żeby mieć w ogóle możliwość zdobycia tego czołgu, trzeba będzie wydać golda. Czy ta wartość jest tutaj gdzieś pokazana? Wydaje mi się, że nie. Moim zdaniem będzie to standardowe 3,5 tysiąca złota oraz 250 złota za każdy odblokowany rozdział. Więc tak naprawdę, jeżeli ktoś ma dużo tego złota, no to już w pierwszy dzień, właściwie od pierwszych minut będzie sobie mógł to wszystko wykupić i już nowym Char Muratem pograć. Nagrody podstawowe są to przede wszystkim załoganci, jakieś tam naklejki oczywiście związane z tym serialem, kilka rezerw, kilka dni premium, 700 tysięcy kredytów, dyrektywy, wyposażenie różowe i 800 obligacji, także bardzo fajnie dla tych, którzy jednak nie zdecydują się na kupienie ulepszonej przepustki. Jednak w ulepszonej przepustce mamy tutaj więcej rezerw, 12 tysięcy wolnego expa, także przy okazji, mniej kredytów, natomiast więcej dni konta premium, przewodniki szkoleniowe, schematy, bardzo fajna sprawa, można je sobie kupić tak naprawdę za złoto, no i przede wszystkim Char Murat ze stylem 3D Tommy. Zestawy piki, czyli to jest to, o czym mówiłem, będziemy mieli tutaj przede wszystkim załogantkę oraz załoganta, gdzie mamy tutaj jeszcze możliwość Zdobycia sobie na przykład trzech misji, gdzie możemy zdobyć 800 części wyposażenia, 20 rezerw i tak dalej. Natomiast w drugim zestawie mamy tutaj 500 obligacji, więc tak naprawdę możemy sobie za pieniądze kupić obligacje. Coś, o czym WG nigdy nie wspomina, mówi, że tej waluty nie można kupować, jednak widzicie sami, że w takich eventach się da. Mamy również tutaj, moi drodzy, standardową muzyczkę z tego serialu, więc bardzo fajnie jest to wszystko dopracowane. No i z artykułu to by było na tyle, ale żeby dowiedzieć się, czy tak naprawdę warto kupić tą przepustkę, sprawdźmy statystyki Char Murata. Jest i nasz Char Murat. Jest to dziewiątka premium francuska i, moi drodzy, tak jak mówiłem, czołg średni. Spójrzmy sami na amunicję. Na standardzie APCR-ki, oczywiście pociski bardzo szybkie, bardzo dobre do snajpienia, jednak czy faktycznie będziemy tym pojazdem snajpić, zaraz się dowiemy. Na goldzie mamy pociski kumulacyjne, do walki z bardziej opancerzonymi czołgami będą one fajne. No i haeczków raczej tutaj nie będzie nikt woził z tą małą penetracją, tym bardziej, że mamy tutaj magazynek. No i moi drodzy, DPM 1800. Z czego to wynika? Przede wszystkim z tego, że w 5 sekund strzelamy tylko 1170, ładując tutaj cały magazynek, praktycznie 34 sekundy, oczywiście na podstawie ze 100% załogą. No i przede wszystkim rozrzut i czas celowania. Czy to są wartości dobre do snajpienia? No moim zdaniem nie do końca. Oczywiście idziemy tutaj pod działo, jeżeli chcemy faktycznie dobrze sobie tym czołgiem pograć. Przy samym obrocie wieży rozrzut nam tak nie wzrasta, natomiast przy obrocie samego kadłuba już tutaj będzie tego więcej. No i mamy tutaj coś takiego jak rozrzut po strzale, co jest oczywiście dużym minusem tego pojazdu, jednak wynosi on tutaj 3,5, czas celowania, no różnie to może być, wydaje mi się, że raczej nie zdążymy tutaj na nowo przycelować po oddaniu strzału, żeby strzelać tak pestka po pestce dość celnie. Dalej mamy tutaj kolejne wartości, no i spójrzmy sobie chociażby na mobilność. 60 na godzinę, mobilnościowo wypadamy bardzo fajnie, 19 koni na tonę. Będzie to dość dobra wartość, jednak czas cofania, no nie za bardzo tutaj fajnie to wszystko wygląda. Natomiast nie ma tutaj jakichś dużych spadków na terenie twardym, średnim, jednak na miękkim dość wolniej się będzie tutaj jechało. To, co nas jeszcze może interesować przede wszystkim, no to mamy w pełni obrotową wieżę, standardzik Gun Depression, czyli opuszczanie działa 12, bardzo dobra opcja. No i jeszcze na koniec samo zdrowie 1600, moi drodzy, oraz na kadłubie nie mamy tutaj praktycznie w ogóle pancerza. Co to oznacza? Trzeba sprawdzić sobie model live, no i sami widzicie, że ten kadłub będzie przebijany nawet z prostych HE-ków, jeżeli odpowiednio będzie to wszystko przymierzone. Czołgi mające 90 mm na HE-ku jest takich pełno, będą mogły sobie na spokojnie dolną płytę tego Char Murata przebijać. Nie mówiąc już o jego boku, gdzie mamy tutaj 40 gdzie praktycznie każdy czołg ciężki tego poziomu ma tyle na HEK-u. Na tyle już o tym nie wspomnę, natomiast na wieży będzie to coś bardziej twarde, ale mimo wszystko no jest to po prostu papierek. Jest to pojazd nazywany buraską 9 poziomu. Spójrzmy sobie jeszcze na tego górną płytę. No jeżeli, moi drodzy, odbijemy się od tej górnej płyty, no to później w pocisk wpada nam w wieżę, z tego co widzimy. Pocisk nam się odbija od górnej płyty, wpada w wieżę i tak naprawdę nie mamy tutaj pancerza. Natomiast mamy mobilność, mamy magazynek, to trzeba wykorzystywać przede wszystkim, iść sobie fajnie w działo, żeby faktycznie ładnie nam to wszystko śmigało. No i będziemy śmiało, moim zdaniem, taką buraską na 9. poziomie. Teraz najważniejsza sprawa, czy warto w ogóle kupić tę przepustkę bitewną? Dajcie mi znać w komentarzu, czy to zrobicie. Natomiast w mojej opinii, tutaj jeżeli macie nafarmionego golda, jak najbardziej polecam wam to kupić. Jeżeli chcecie sobie po prostu kupić za pieniądze golda i później tą przepustkę, no warto się tutaj zastanowić, czy lubicie grać tego typu czołgami. Jest to czołg, przypominam, papierowy, jednak z dużą siłą ognia. Moi drodzy, dziękuję wam dzisiaj za uwagę. Jeżeli nie widzieliście jeszcze poprzedniego filmu, kliknijcie sobie w tym miejscu i dziękuję wam za 2200 subskrypcji, które na moim kanale wybiło.